Halo, halo? Halo Marku, halo Franku? Jest tu ktoś? Czy sam tu jestem? <laughs> Siema Kamil. Przyszedłem się przywitać. Zapytać się, co u was słychać. No i generalnie co robicie? Ojej, siema. O, siema, jest ktoś jednak. Fajna czapka, mam podobną. A dziękuję. I co mordy robicie? Siema, proszę pana, siema, Michał. Mogę moda, czekam już pół roku. Zobaczymy, Karol, może i dostaniesz. Tak, jestem na bulwarze. Siema, siema. Ja piję Tymbarka. A co było pod kapslem? Co? Gorąco dziś. Prawda, gorąco. Uduś się? Dobra, to już masz bana. Nara. A, przepraszam. Cofnij się. <laughs> To było pod kapslem. <laughs> To sorry. <laughs> Ale to nie mogło być pod kapslem, tylko mnie prankujesz. Ja wiem o tym. <clears throat> Cicho, cicho. Będziemy mieli za chwilę ty. Drugi kadr. Dzień dobry było? Aha. No to spoko. <clears throat> Cześć Czarek. Siema Nope. Siema Karol. Pieszko. A Peszko to jest piłkarz, co nie? Siemanko. Mam chipsy, ale nie będę wam szeleścił. <clears throat> No i co u was słychać? Co? Pierwszy raz widzę twoją twarz. Nie tak sobie ją wyobrażałem. A jak wyobrażałeś sobie moją twarz? Magdalena? Co u was w ogóle słychać, co? Bo taka cisza jest na tym YouTubie, nic się nie dzieje w związku z galą Fame MMA. Również też nie ma żadnych działań. Przepraszam.
Ale ten, kurczę.
No ja nie wiem, czy wygrał, czy przegrał. To jest ciężki temat.
Wtedy.
Według sędziów przegrał, według Kasjusza i jego trenera to wygrał, więc są dwa inne. Wszystko dobrze. No u mnie też dobrze. Trochę dużo pracy, ale... Co z high ten? Galą? Nie wiem, kurde. Nie wiem, cisza jest. Aha, na plus zaskoczenie, to spoko, miło mi. Czy będę na MH3? Tak, będę. Jak będzie z Meduzą House dalej? Będziesz ze strony technicznej? Nie mogę nim mówić takich informacji. Meduza House jest w przygotowaniach i będzie grubo. Siemanko, fankarc. Co tu się inbo odkurwia? <laughs> Jak się odkurwia? Nic się tu nie odkurwia. Zwyczajny lightowy lajcik. Taki sobie. Ja raz na jakiś czas robię live. Stwierdziłem, będąc w domu, bo dzisiaj bardzo miałem długi dzień, że zostawiłem wszystko przy komputerze i stwierdziłem, że muszę odejść od kompa i czymś innym się zająć na razie, bo co za dużo to niezdrowo, nie? No i generalnie, ale przygotowania są grube, w ogóle dużo się dzieje. Teraz przygotowuję klip dla Maestro Official do nowego kawałka. Będzie zajebisty, naprawdę. Szczepiłeś się na COVID-a? Nie, nie szczepiłem się. I nie zamierzam. Ciekawe stwierdzenie. Czy myślałem nad zmianą formy twoich filmów, na przykład gier, to właśnie takie nagrywki z twarzą i na przykład w plenerze? To znaczy, ja będę zmieniał na pewno content. Może nie tyle co content, ale wrócę do tych wersji, które robiłem kiedyś też. Będę komentował treści, które będą się pojawiały u mnie na kanale. I oczywiście będą to treści z kategorii sportowej i typowo Fame MMA. Więc będzie mała zmiana, ale to jeszcze nie teraz. Jestem na bulwarze w Gorzowie. No. No i przygotowuję ten klip dla Maestro Official. Niedługo będzie. Możecie sobie wpaść do Maestro na Facebooku. On tam zapowiada. Cześć, cześć Gwolf. Będzie ciekawie. Czy będą drunk streamy latem w terenie? Nie wiem. Nie wiem, gdzieś na piwko wyskoczymy na pewno, nie? Siemano Win, cześć Kacper, cześć Miłosz. Dużo was jest, fajnie. Zajebiście. Dla takich osób, które chciałyby mnie więcej obserwować, to zapraszam na mojego Instagrama oczywiście. Winny Live Official, razem pisane. Zawsze miło, jak ktoś tam ogląda. Siemano Mateusz, cześć Natalcia. No i tak to wygląda. Również też cześć Marcin. Również też te przygotowania do Meduza House też idą pełną parą. Działamy wszyscy. Każdy się mocno zaangażował i to jest zajebiste.
Oglądamy nawet i tam, więc spoko. No i tyle, nie? Teraz jak się poznałeś z Meduzą? Meduza brał udział w charytatywnym meczu, który się odbył w Gorzowie Wielkopolskim. I on przyjechał do nas do ośrodka wypoczynkowego, bo tam mieli nocleg załatwiony. Dobry wieczór. Cześć Mati. Cześć Nesquik. Kurde, dużo was jest. No i jeszcze próbuję się wbić na koncert hip-hopowy w Gorzowie, który się odbędzie 19 i 20. Na razie tam mały jest problem z akredytacją. Organizatorzy na początku nie byli zainteresowani. Nie wiem, może dostanę tą akredytację, to wtedy zrobię wam zajebistą wideorelację z tego wydarzenia. W Gorzowie jestem. No w końcu potężny streamer winny, <laughs> hahaha. Nie, nie jestem streamerem. No, a na tej imprezie hip-hopowej tam będzie Paluch, Kizo, dużo, w ogóle dużo, możecie sobie sprawdzić, dużo osób. W tym Gorzowie Wielkopolskim stypa aż piszczy? Nie, tam gadasz bzdury. Dzięki za info, proszę, Przemuś. No problem. No, dużo będzie artystów, maestro też oczywiście tam zagra. No i bardzo bym chciał się tam wbić, nie wiem, zobaczymy. Pisałem do Miejskiego Centrum Kultury, żeby dostać akredytację z miasta, ale oni nie mogą, bo ten amfiteatr jest wynajmowany, więc to muszę mieć od organizatora. Dzwoniłem też do Urzędu Miasta, do Wydziału Kultury, może oni by mi coś pomogli, dali mi właśnie namiary do organizatorów. No i rozmawiałem dzisiaj z taką panią sympatyczną i ona może coś tam podziała w tym kierunku, więc bardzo mi na tym zależy. No jak się nie uda, to się nie uda. Jeżeli się nie uda, to jeszcze będzie druga impreza taka oficjalna, która już jest organizowana przez miasto. Ona będzie się nazywała Wartownia. Mogę wam pokazać, w którym miejscu będzie, bo jestem na drugiej stronie. To ja da radę obrócić kamerę? Da radę. O. I ta wartownia, to ta impreza będzie się odbywać tam o. Tam o, zobaczcie, tam są takie kontenery. O. I tam będzie można wejść, nie będzie nic trzeba płacić, tam będzie scena, będzie muzyka. I tam na pewno z tego zrobię na pewno wam wideorelację, nie? No a jak się uda, to może na ten koncert też się wbije, nie? Bo tak, żeby iść na koncert i płacić i nic nie nagrać, to nie chcę. Chciałbym z tego zrobić materiał. Tak samo jak byłem na Patchdownie czy gdziekolwiek, to zawsze ta wideorelacja jest fajna. Lubię robić takie rzeczy. Siemanko, Amelia. Mateusz, siema Winny, co, kiedy widzimy się? Kiedy cię widzimy w klatce? Kurde. Jak Kasti się odważy podjąć rękawicę. <laughs> No.
No i tyle, nie? Nocne pranki już przygotowane na Meduza House winny. Ja nic nie mogę mówić na ten temat, co będzie na Meduza House, a czego nie będzie. Pytajcie Meduzy. Czy wiem, kiedy Meduza House? Wiesz co, mordeczko? Taka informacja odnośnie Meduza, kiedy jest, możesz sprawdzić na stronie meduska.pl, tam jest taki harmonogram i tam możecie zobaczyć, kiedy Meduza publikuje filmy, kiedy są live'y charytatywne, kiedy jest live w ogóle, kiedy jest Meduza House, tam jest, wszystkie tam są daty, nie? I już tam karton przygotowany dla świętego na pewno. <clears throat> Na pewno będą duże zmiany, nie? Siemaneczko, <laughs> cześć. Karpalito byko? Ciaparito byko. Okej, dzięki, byczku. Pozdro. No spoko, nie ma problemu. Przyjemność po mojej stronie. Jakie masz zdanie o Murańskich? Wariaty, nie? Tylko trzeba brać na to poprawkę, że oni są aktorami i dużo odgrywają, więc raczyłbym wszystkiego nie brać do siebie. Siemano, Krzysiu. No fajnie, dużo was jest. <clears throat> Na co u was słychać? Jak spędzaliście dzisiejszy dzień? Tak gorąco było w Gorzowie Wielkopolskim. Co z tym strajkiem na twoim kanale? Jakim strajkiem? Jakiś strajk był, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Co sądzisz o werdykcie Kasjo Parker? Kurde, no co sądzę? No nie wiem, co sądzę, no. Organizacja tam wypowiadała się, że no, jeżeli będzie jakakolwiek walka w Fame MMA w boksie, to będą sztywne zasady bokserskie. No i że nie będzie takich rzeczy, jak teraz się wydarzyły. Kasjo się zgodzi na walkę, mówi to na live. <laughs> Daj shota, mordo. Siema, jutro mam ważny dzień w szkole, pytania z matmy i się stresuję. Nie przejmuj się, na spokojnie. Najważniejsze jest to, żebyś zachował spokój. Jak się zachowasz spokój, to nie pomylisz się i będziesz myślał trzeźwo. Siema, Gabriel. No mieliśmy informację, że dostałeś za shota strike. Co? Nie. Nie dostałem żadnego strajka za shota. Szkoła do 17, a potem od 17:30 do 20 trening z nogi, więc ciekawie było. Ty, to ty tak długo do szkoły chodzisz? Do 17 godziny masz lekcję? Jak to jest możliwe? Stary, to ile ty masz godzin? 9? <laughs> Masakra. Kasjo lubi cię i wbija szpileczki, a dużo razy mów, że dobrą robotę robisz. Nie wiem, o co chodzi. Szpilka? <laughs> Od 8 do 17. Ja pierdolę. Masakra. Masakra. Tyle w szkole. Ale to chyba jeden dzień masz w tygodniu taki, co? Taki <laughs> plan mam piękny.
W Islandii zimno, ledwo 8 stopni dzisiaj, a u Ciebie ciepło? No tak, u nas słoneczko strasznie, ale masakra, 8 stopni. A kiedy, jaką macie temperaturę największą w tej Islandii? Czy masz problem, czy nie masz problemu od strony władz Fame MMA za udostępnianie tutaj takich długich fragmentów materiału z ich kanału? Mam współpracę z Fame MMA, ale za to w piątek od 8 do 11. O! To już jest dobra, dobra wiadomość, że idziesz w piątek przed weekendem na 3 godziny. Ja mam takie dwa, masakra. Powiedział, że waży 30 kilo więcej, ale się zgodził, nie zdążyłem shot. Trzeba było cofnąć live'a. Więc środa do bani, ale piątek super. No piątek elegancki, tak w sumie można powiedzieć, że masz długi weekend, nie? Od piątku zaczynający się. 21 stopni była największa, jaką widziałem. O kurwa. Ta Islandia to zimna. Tam jest klimat chyba śródziemnomorski, nie? Czy nie? Ja nie wiem nawet. Masakra. Ja pamiętam, jak chodziłem do szkoły, też miałem taki dzień, w którym miałem lekcję chyba do 15:30 albo do 16. W ogóle tu jest pełno wiary, nie? Patrzcie na to. Tu jest pełno ludzi. Widzicie? Śródziemnomorski jest nad Morzem Śródziemnym. <laughs> Aha, nie wiem, tak pierdoląłem. Nie mam pojęcia, słaby byłem z geografii. Widziałeś na Instagramie, za ile Parker wystawił sztabkę i pas króla? Nie, za ile? Za ile wystawił? Powiedz. To jaki tam jest klimat w tej Islandii? Będę na Meduza House. Będę i będzie grubo, nie? To będzie masakra, to będzie. Zimny, <laughs> zimny klimat. 25 tysięcy funtów. Funtów. Funt jest razy 5, czyli 25 razy 5 to jest 125 tysięcy złotych za pas i sztabkę. A ciekawe, ile sztabka jest warta. Beata, cześć. Pozdrawiam również z GW. Pozdrawiam. Zapraszam na bulwar, na transmisję na żywo. Na Meduza House będziesz tak samo czasami pokazywał przed kamerkami, czy będziesz bardziej skupisz się na kamerach i tak dalej. Nie mogę takich informacji powiedzieć, dlatego że to jest tajemnica. Zapytajcie Meduzy. <laughs> Licytacja jest, a to czyli od 125 tysięcy złotych licytacja, to czyli minimalna 125 tysięcy. No to taka wartość pasa i tego, nie? Skandynawski. <laughs> Nie no, to naprawdę tam jest skandynawski? Ja nie wiem, jaja ze mnie sobie robicie. Sztabka 100 koła jest warta. No tak.
Czyli 25 tysięcy pas, a Kasjo mówił, że zrobił pas za 10 koła. Więc nie wiem, jak to wychodzi. Czyli 15 do przodu <laughs> chce zarobić ten. A charytatywnie chce wystawić na sprzedaż, czy po prostu wystawić, bo chce zarobić? Co sądzisz o tym, że Niemodlin to najlepsze miasto w Polsce? Nie wiem, gdzie jest Niemodlin. Wiem, że Modlin jest koło Warszawy. Ty, patrz, coś płynie. Patrz, coś płynie. Patrz, co to płynie? Co to płynie, ty? Jakaś wyspa popłynęła. <laughs> Ty, wyspa popłynęła. A jakaś wyspa się odłączyła i <laughs> popłynęła. Siema, Sub-Zero. Wiem, że Modlin jest gdzieś koło Warszawy chyba. Wydra. Nie, bo nie ruszała się. Chyba że zdechła. Realne 100 koła, ale jeżeli chodzi o sentyment, sposób zdobycia, to jest... No pewnie, że to jest wiele droższe. Ja bym nigdy w życiu takiej sztabki nie sprzedał. To jest pamiątka do końca życia. Kto ma taką sztabkę? Nie ma nikt. I najprawdopodobniej już nie będzie miał nikt. No Medi powiedział ostatnio, że będzie chciał trochę ciebie odciążyć, żebyś nie był tak zabiegany jak ostatnio, więc pytałem. No to może jak tak powiedział, to coś w tym jest. Czy wiesz może, czemu Isamu już nie zawalczy dla organizacji Fame MMA? A Mateusz, a skąd masz taką informację, że nie zawalczy? No 59 osób. Ja w ogóle będę miał do was na koniec prośbę. Zobaczymy, czy mi pomożecie. Region północy, Skandynawia, chyba więcej niż dwa z geografii nie miałeś. Znaczy nie, no ja zdałem geografię, tam z czwórką wyszedłem na świadectwie, ale no nie wiem, jakaś tam dla mnie wiedza nieprzyswajalna, bardziej historia dla mnie była lepsza. Na Facebooku Isamu wystawił. A kiedy to wystawił? A może to meduza płynie? Nie, to nie była meduza. W Islandii dzień trwa więcej niż noc. No właśnie, ile, no bo tam coś takiego jest. A, już wiem, bo Islandia jest chyba bliżej równika północnego, tak? <laughs> Nie wiem, czy ja w ogóle mówię coś z sensem. Czy w ogóle nie równika, tylko południka? Nie, północ, północnika? <laughs> Północnika. Kurde, jaka siara. Północnika. Nie cały nocnik, tylko północnika.
Dobry wieczór pani, witamy was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie na 10. jubileuszowej edycji Retro Time in Attack. Zobaczcie,
<laughs> Nie pogrążaj się, a ziemia jest płaska. <laughs> Nie, no co? Nie. Ćwierć nocnika? Ciekawe, czy ten nocnik jest pełny, czy pusty. No i tak to wygląda. <laughs> Południka? Znaczy nie, bo południk jest na dole, tak? Północ, południe, południk na dole. A u góry co jest? Równik na środku, a u góry co jest? <laughs> Północnik?
Kurde. Na Facebooku wystawił oświadczenie z 2 tygodnie temu. Nie widziałem tego, będę musiał zerknąć dzisiaj. No może nawet shota zrobię o tym. <laughs> Pełny noc niebo. Jak Gocha nasika, to jest pełny. <laughs> Ale wy gadacie. Siemka, Sysia. <laughs> Masz shot na moim kanale. Ale czego shot? Ale czego shot? Mam cię na hita. Weź napisz, wyślij mi na Instagramie swój kanał. Mam cię na hita i ja obczaję, co? Trzeba do winnego zadzwonić, czy shot jest z tego live'a. <laughs> Nie no, ja nie kojarzę, żeby robił takiego live'a. No pół live'a, shota, ty, no ja co, ja nic nie piłem. <laughs> Tam w ogóle goście mają taki wielki głośnik i przez niego grają, ale taki wielki jest, no on ma, nie wiem, z metr chyba wysokości. Dobra, odpowiedzcie mi na moje pytanie. Na dole jest równik, tak? Nie, kurwa, nie jest na dole równik. Na środku jest równik, na dole jest południk. Jest w ogóle południk? Ktoś wie czy nie? I co jest u góry? Tam jest północnik? Mówił też, że się prułeś kiedyś. A pierdolisz tam, gościu, kocopoły. Napoje wyskokowe były. No nie były, nie. Siema, co ćpałeś? Ja, no nic nie spałem. Życie ćpam. I bardzo przyjemnie mi z tym. <clears throat> No. Przyznaj się lepiej, czy ty czasami czegoś nie piłeś? Nie, nie piłem. Ale może wypiję. <laughs> Może pomoże. No ktoś zna odpowiedź, czy nie? Co jest na dole, no? Pół góry. Czy nikt nie zna na to odpowiedzi? Co? To by było łatwiej. 2 godziny różnicy jest czasowo. Ale co 2 godziny różnicy czasowo jest? Między północnikiem są równoleżniki i południki. Czyli nocników nie ma. Czyli u góry jest równoleżnik? Północny? Czyli Islandia leży na równiku północnym? Nie ma Instagrama, zobacz sobie na kanale. Ale ja nie zapamiętam twojej nazwy, wiesz? Byku, załóż Instagrama. <laughs> Przepraszam, zwrotnik raka jest u góry. No, to Islandia jest na zwrotniku raka chyba, tak? Siema, Kamil. Beata, to woda z Warty tak śmierdzi i winnego udurzyło. <laughs> Nie śmierdzi ta woda i nie udurzyło mnie. Gadacie głupoty. Zwrotnik raka. To było równik, południk, nie ma nic więcej. Dobra. To gdzie leży ta Islandia? Bo już <laughs> zaraz szału dostanę. Na górze północnik. Tylko południk jest. No jest ten północnik, czy cały nocnik jest? Południki są u góry. Południki są u góry na dół? To co, tak idą po pionie? Nie, między Islandią a Polską 2 godziny różnicowe. Aha, rozumiem, ale do tyłu? Czy jak? Aha, dzień dłuższy, czyli U nas jest zachód na przykład o 21, to u was jest o 23, tak? U góry nie ma nic, <laughs> nic nie ma u góry, jest pusto. Jest po prostu, jest kula ziemska, tu są kraje, kontynenty i tak dalej, wyspy, a u góry jest pusto, tak? Jest po prostu pusta przestrzeń, nie ma wody, nic. Po prostu <laughs> otchłań. <laughs> Edukacyjny stream. Trochę tak. <laughs> Już jak na globusie. No ja nie mam globusa. Czy masz jakiegoś rywala, z którym chciałbyś zawalczyć poza casting? Z Turmanem, ale on nie zasługuje na walkę. Bo nie zasługuje, bo jest oszustem. Nie, no jestem pewien, że więcej niż dwa z <laughs> geografii nie było. Nie, z geografii miałem chyba czwórę. Na górze i na dole. Ale co, róże czy co? Co wy gadacie? Równik to jest jeden z równoleżników. A ile jest równoleżników? A mówili, ta wiedza w szkole nie będzie ci potrzebna. <laughs> Coś w tym jest, Kamil. Miło było, pozdrawiam, dobrej nocy. Dobranoc, Kacper, na zwrotniku raka. <laughs> Dobranoc. Nie Kacper, tylko Jan Det. Na zwrotniku raka, ale co nas... Mówcie pełnym zdaniem, na zwrotniku raka. Co jest na zwrotniku raka? Ja nie wiem. U mnie jest 20:21 teraz, a u mnie jest... O, ty masz do tyłu. Aha, wcześniejszą godzinę, rozumiem. No to 2 godziny. A co ty tam w ogóle robisz, mordo? Pingwiny z Madagaskaru na górze buszują. A, czyli jest otchłań i pingwiny. <laughs> Jaką po wojaku. A tam jaja robicie. Dobra, mordeczki. Za chwilę, jeszcze tam chwilę posiedzimy. A, bo miałem do was prośbę, wiecie co? Mam do was prośbę. Ta, cofnął się w czasie. <laughs> Nie, no bo on jest w Islandii. Islandia na zwrotniku raka. A, Islandia jest na zwrotniku raka, tak? Weźcie, napiszcie do raka, zapytajcie się. Ciekawe, czy rak ma Instagrama. Dobra, przyznaj się, że napoje wyskokowe wjechały. Nie, nie wjechały, wyskokowe. A ja mam prośbę do was. W ogóle macie Facebooka? Jak macie Facebooka, osoby, które mają Facebooka i chciałyby pomóc mi w pewnym realizacji, właśnie wbiciu się na ten, cześć Martyna, wbiciu się na ten koncert hip-hopowy, to jeżeli ktoś ma Facebooka i chciałby mi pomóc, to najlepiej, żeby wpisał na Facebooku, znalazł festiwal hip-hopowy Gorzów i tam jest wydarzenie utworzone i tam gdzieś pod jakimś materiałem, zdjęciem ostatnim u nich tam możecie napisać w komentarzu, żeby napiszcie w komentarzu wejście winnego, żeby zrobił wam wideo relację. Jak macie ochotę, nie? Miło by było. Ja tam później sprawdzę, kto tam napisze, to może nawet skomentuję. Zależy mi na tym. Tomasz z Islandii. Cześć, Tomasz. Bardzo miło, że jesteś u mnie na streamie.
Ty, Tomek z Islandii. To już druga osoba z Islandii jest, ty. Tomek, gdzie leży Islandia? Na tym? Na równiku Raka? Czy na północniku? A ty powiedz jedno. Powiedz, co paliłeś dzisiaj. No i tego IQOS-a palę. Zaraz to zrobicie, no to super, bardzo miło. Co tak ciemno? No bo już jest wieczór, nie? Nie ma tu żadnego światła, więc niestety. Winny i komu, co ty winny i komu <laughs> jesteś? Nikomu nie jestem winny. Wcale winny to nie znaczy, że jestem winny. Winny może to być, winny może być na przykład, winny może być też zapach, nie? Więc niekoniecznie to jest, że jestem winny. Kiedyś zrobię o tym film, dlaczego tak się nazywa kanał. Islandia leży w uj daleko, tyle wiem. <laughs> Właśnie, na Islandii się chyba można tylko dolecieć, nie? Obejrzyj teraz? Znaczy nie, jak skończę live'a. Na ćwierć nocniku leży. Siema. Jak tam w Kauflandzie, Covidianie dalej sapią? Ciekawe, Daniel. Ciekawe pytanie. Skąd wiesz takie rzeczy? Na zwrotniku raka leży Islandia. O, i Kacper już powiedział. Winny drożdże. Winne drożdże. Aha, na przykład, no. Będą szoty w takim razie. Ale z czego, Dawid? Po tym szocie będziesz się z nim bił? Ale z kim? Jezus Mar... A, z Castim? Nie, ale chciałbym zobaczyć, bo jak tak było, znaczy, że Casti wie, że zrobił błąd. Winny, ja jestem z Gieru ze Słonecznej, ty pewnie na bulwarze, co? Dokładnie, Tomasz. Ja bez maski chodzę od roku czasu, ani razu nie miałem ubranej. Ani razu nie miałem ubranej. No i dobrze. Kojarzę z kolejki w Kauflandzie, haha. Serio, Daniel? Co ty mówisz? No dobra, a powiedz mi, w którym miejscu byłeś w kolejce? Byłeś za mną czy przede mną? Bo ja pamiętam, kto tam był, bo się rozglądałem. No proste. Ja zawsze pomocny. Dziękuję, Kacper. Dlatego dostajesz ode mnie moderatora. Proszę bardzo. Tylko bądź grzeczny, proszę. Fajna piosenka w tle. No tam chłopaki puszczają muzykę, także git. Zawijam się do koksa, pozdrow inne eloczaty. No, pozdrów ode mnie Dawida. Pozdrawiam, Tomasz. Dziękuję za to, że wpadłeś. Pioneczka, pozdro. Gorzów to po niemieckie miasto winny. Opowiedz kiedyś o tym. Zasiłek zgadza się. Opowiem. Zrobię jakiś materiał. Kiedyś Gorzów się nazywał Landsberg. Niemcy tu mieszkali. Zgadza się. Ciekawa historia z tego miasta. Bardzo ciekawa. No i wciąż ją odkrywamy tą historię. Proszę bardzo, Kacper.
Słuchajcie, zrobimy tak. Ja będę kończył live'a, ale zrobimy tak o, zrobimy rajda, dobra, na koniec. I mi pomożecie, ok? I Kacper też mi pomożesz. Wiesz co zrobimy? Kacper, prosiłbym cię, żebyś przysłał jako moderator, pospamował linkiem do transmisji Dawida Coxa. Wejdź sobie na live Dawida Coxa, skopiuj link, przyjdź tutaj na czat i pospamuj tym linkiem i wbijamy wtedy do Dawida Coxa i zrobimy rajda. Ale poczekam, aż będzie link. Piwko w plenerku? No jeszcze nie. A w Zgorzelcu byłeś? Kojarzę. Nie wiem, czy byłem, ale kojarzę. Będziesz na Meduza House? Tak, będę. Aktualnie przygotowujemy wszyscy całą ekipą Meduza House. Naprawdę fenomenalna ekipa, która ma bardzo dużo pomysłów, które zrealizujemy i szacun, że tacy ludzie tak zaangażowani są. Cieszy mnie to bardzo. I wiecie co? Rzadko się spotyka ludzi, którzy są uczciwi i szczerzy. Nie? To jest naprawdę największy plus, jaki jest, że ludzie, którzy przyczynili się do Meduza House, są prawdziwi, nie? Są tacy naprawdę prawdziwi. To nie są ludzie, którzy szukają korzyści we wszystkim, tylko są prawdziwi. I to się ceni i to jest bezcenne. Dobra, mamy link, wbijajcie pod ten link. Wszyscy wbijamy tam pod ten link i wpisujemy i piszemy pozdro od Winnego Live'a. Go! Rajda, robimy Dawida Coxa. A ja kończę transmisję. Dziękuję, że byliście. Buziaki. No i widzimy się jeszcze za jakiś czas, tam nie wiem, za kilka dni może. Wbijajcie, wbijajcie. Pozdro od Winnego Live'a. Wszyscy, wszyscy. Siema!